Witajcie. Tym razem opowiem o wytrzymałości paliw na mróz, która zimą jest w transporcie sprawą najwyższej wagi. Co to znaczy, że olej napędowy jest słabej jakości? Dzisiaj postaram się odpowiedzieć Wam na to pytanie. Zrobiłem też mały test paliw, a jeśli interesują Was jego wyniki, to oglądajcie ten film do końca. Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Zima nie jest wymarzoną porą roku dla kierowców zawodowych. Mróz, śnieg i lód skutecznie utrudniają wykonywanie i tak niełatwych obowiązków. O tej porze roku dochodzą takie tematy jak odśnieżanie dachu naczepy czy zakładanie łańcuchów na koła. Linki do filmów poruszających te zagadnienia znajdziecie w opisie obok strefy kierowcy i mediów społecznościowych, gdzie są dodatkowe treści związane z kanałem CplusE. Niezależnie od tego, na jakim rodzaju naczepy pracujemy czy w jakich kierunkach jeździmy, zima nieustannie próbuje nas pokonać. A w kontekście tematu dzisiejszego odcinka głównym przeciwnikiem będą niskie temperatury, które mają zgubny wpływ na olej napędowy. Dlatego bardzo ważna jest wysoka jakość paliwa, którego używamy. Omega Pilzno prowadzi dwie własne stacje paliw. Dbamy o to, by sprzedawane na nich paliwo było zawsze możliwie najwyższej jakości i spełniało wszystkie normy. Szczególnie zimą, kiedy temat jakości paliw jest być albo nie być, lub raczej jechać albo nie jechać dla firmy transportowej. Co to znaczy, że olej napędowy jest niskiej jakości? Pewnie można na to pytanie odpowiedzieć na wiele różnych sposobów. Ja skupię się na normach, którym paliwa muszą sprostać. W Polsce temat regulowany jest przez kilka ustaw, wśród których można wymienić Ustawę o systemie monitorowania i kontrolowania jakości paliw, dyrektywę Parlamentu Europejskiego i Rady odnoszącą się do specyfikacji benzyny i olejów napędowych, czy rozporządzenie ministra gospodarki w sprawie wymagań jakościowych dla paliw ciekłych. Warto też wspomnieć o europejskiej normie E N pięćset dziewięćdziesiąt. Normy mówią o tym, że dobrej jakości paliwo powinno dawać możliwość uruchomienia silnika diesla oraz jego poprawne działanie pomimo bardzo niskich temperatur. W tym prawnym kontekście parametrem decydującym o jakości jest temperatura blokady zimnego filtra. Warto wiedzieć, że jej wymagana wartość różni się w zależności od pory roku. W okresie letnim od szesnastego kwietnia do trzydziestego września dozwolony wskaźnik C F P P, czyli temperatura blokady zimnego filtra, wynosi zero stopni Celsjusza. Dla dwóch okresów przejściowych, wiosennego od pierwszego marca do piętnastego kwietnia oraz jesiennego od pierwszego października do piętnastego listopada, ten wskaźnik wynosi już minus dziesięć stopni Celsjusza. Ostatni okres jest zimą i trwa od szesnastego listopada do końca lutego. Paliwo sprzedawane w tym okresie powinno mieć wskaźnik C F P P na poziomie minus dwudziestu stopni Celsjusza, czyli w takiej temperaturze olej napędowy ma umożliwiać pracę silnika.
A co ją może zastopować? Jednym ze składników oleju napędowego są węglowodory parafinowe, które mają dość niepraktyczną właściwość. Wraz ze znacznym spadkiem temperatury parafina przechodzi ze stanu ciekłego w stały. Kryształki odkładają się na ściankach i na przykład w filtrze paliwa, który, jeśli zbierze się ich dużo, ulega zapchaniu. Z olejem napędowym dobrej jakości przy minus dwudziestu stopniach Celsjusza silnik pracuje. Ale to nie znaczy, że parafina w paliwie się nie skrystalizowała, bo to jest proces stopniowy. Tutaj trzeba wspomnieć o drugim ważnym wskaźniku, czyli o temperaturze mętnienia. To temperatura, w której olej napędowy staje się nieprzezroczysty. Przyjmuje się, że paliwo zaczyna mętnieć od parafiny już przy minus siedmiu, minus ośmiu stopniach Celsjusza. Parafina się wytrąca, ale kryształki są na tyle małe i nie jest ich na tyle dużo, żeby od razu zapchać filtr. Jednakże wskaźnik temperatury mętnienia nie jest normowany w żadnej z ustaw. Dlatego możemy sobie wyobrazić sytuację, że silnik ciągnika zatankowanego olejem, którego C F P P wynosi minus dwadzieścia stopni Celsjusza, przestanie działać już przy minus piętnastu. Dlaczego? Jednym z wytłumaczeń takiego scenariusza jest fakt, że w oleju napędowym, którego temperatura przekroczyła już temperaturę mętnienia, ale nie osiągnęła jeszcze temperatury blokady zimnego filtra, krystalizacja parafiny może niespodziewanie przyspieszyć. Kryształki będą tworzyły się na zanieczyszczeniach w paliwie albo na kryształkach lodu, który trafia do baku w postaci pary wodnej. Skutkiem jest przedwczesne zapchanie filtrów i brak możliwości kontynuowania jazdy albo odpalenia silnika pomimo temperatury wyższej niż we wskaźniku C F P P. Te procesy zachodzą najczęściej w filtrach paliwa, bo tam warunki do krystalizowania się parafiny są najkorzystniejsze. Dlatego wielu producentów stosuje systemy podgrzewania filtrów. W tym temacie najważniejsza jest jednak profilaktyka, czyli po prostu zapobieganie wytrącaniu się kryształków parafiny. Kiedyś z tym problemem radzono sobie za pomocą dolewania denaturatu lub benzyny do zbiornika z olejem napędowym, a już naprawdę odjechanym sposobem było wkładanie zapalonej żarówki do baku, która swoim ciepłem ogrzewała olej napędowy. Nie polecam tych metod, bo obecnie najskuteczniejsze są różnego rodzaju depresatory. To specjalne środki do paliwa, które obniżają temperaturę mętnienia oraz temperaturę blokady zimnego filtra. Niektórzy producenci mówią o uzyskaniu nawet minus trzydziestu dziewięciu stopni Celsjusza dla wskaźnika C F P P z użyciem ich produktu. Ważne jest, by pamiętać, że depresatory są środkiem zapobiegawczym, więc należy z nich korzystać, zanim będziemy mieli do czynienia z silnymi mrozami. Najlepiej zacząć stosować dodatki do paliwa gdzieś około października, gdzie są możliwe silne poranne przymrozki. Dolewanie ich do paliwa, gdzie już skrystalizowała się parafina, niewiele da. A w transporcie międzynarodowym musimy pamiętać, że polskie paliwo zimą różni się od hiszpańskiego czy portugalskiego. Tamte paliwa w ogóle nie są przystosowane do silnych mrozów. Dlatego jeśli w lutym zatankujemy do pełna gdzieś na Półwyspie Iberyjskim i z tamtejszym olejem napędowym wracamy w chłodniejsze regiony Europy, to nie możemy zapomnieć dodać depresatora, bo nie dojedziemy do celu.
No dobrze, ale załóżmy, że zapomnieliśmy o depresatorze i wytrącona parafina z oleju napędowego zablokowała filtr w naszym ciągniku siodłowym. Co wtedy? Wtedy stoimy i czekamy na ocieplenie, bo szczerze mówiąc niewiele da się zrobić. Mobilny serwis, który po Was przyjedzie, może na przykład wymienić filtry, dolać depresatora i starać się ogrzać na przykład filtr w separatorze paliwa. Ale tak naprawdę może to nie odnieść zamierzonego skutku. W takich sytuacjach zostaje holowanie lub laweta, ciepły warsztat, wymiana filtrów i ewentualne spuszczenie paliwa. A teraz obiecany test. Postanowiliśmy poddać próbie mrozu cztery różne próbki. Czysty olej napędowy B zero, olej napędowy z dodatkiem depresatora, olej napędowy z dolewką benzyny, tak jak niektórzy to robią, i na koniec biopaliwo B siedem, czyli olej napędowy z dodatkiem biokomponentów maksymalnej dopuszczonej przez przepisy ilości. Próbki leżały w zamrażarce ustawionej na minus dwadzieścia stopni Celsjusza przez trzy dni. Bezpośrednio po wyjęciu wyglądają tak. Po przetarciu szronu widać, że wszystkie zachowały płynność, choć na dnie każdej z nich da się zauważyć parafinowy osad. Nic dziwnego, bo temperatura mętnienia została znacznie przekroczona. Najwięcej osadu wytrąciło się przy biopaliwie. Oprócz węglowodorów parafinowych na spodzie próbki znajdują się prawdopodobnie też estry metylowych kwasów tłuszczowych, czyli biokomponent. Poza wytrąconym osadem mieszanka oleju napędowego i benzyny trochę zmętniała. W próbce z dodatkiem depresatora widzimy, że warstwa parafiny na spodzie jest podobna, ale mętnienie jest mniejsze. Przy korku widać warstwę całkiem przejrzystego paliwa. Na koniec sam olej napędowy. Jest mętny, ma też warstwę parafiny, ale on także zachował swoje właściwości i pozostał ciekły. Zobaczcie jeszcze, jak zachowuje się osad, kiedy potrząśnie się słoikiem. Teraz obniżymy temperaturę do minus trzydziestu stopni Celsjusza i zostawimy próbki na kolejne trzy dni.
Udało się schłodzić próbki do minus trzydziestu dwóch stopni Celsjusza. Po starciu szronu okazało się, że sytuacja nie uległa większej zmianie. Wytrąciło się tylko trochę więcej parafiny. Szczególnie widać to na próbce z oleju napędowego z dodatkiem biokomponentu, no i na mieszance ropy i benzyny. Ciekawe, że czysty olej napędowy oraz olej napędowy z dodatkiem depresatora przy minus trzydziestu dwóch stopniach Celsjusza wyglądają prawie tak samo. Pomimo obniżenia temperatury o dwanaście stopni, paliwo we wszystkich próbkach pozostało płynne. Nie ma żadnych oznak gęstnienia. Jest mętne, jest sporo osadu, ale na pewno nie można powiedzieć, że zmieniło konsystencję.
Co do wniosków dotyczących wyników naszego testu, zostawię je Wam. Myślę, że wszystko było dobrze widoczne. Temat paliw jest bardzo ciekawy, a można go zgłębić, jeżdżąc na przykład cysternami paliwowymi. Odcinek o takiej naczepie już za tydzień. Zbliża się setny odcinek i niektórzy pytają już, czy planujemy zrobić coś nietypowego. Planujemy! Dlatego zapraszam do subskrybowania i klikania w dzwonek powiadomień, żeby nie przegapić odcinka specjalnego numer sto. Dzięki za dzisiaj. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!